Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie to odcinek, taki bardziej vlog z przygotowań na moje wakacje. Tak, za 2 dni wylatuję i w poprzednim filmiku, w jeszcze poprzednim filmiku, we vlogu z Krakowa mówiłam Wam, że jakieś wakacje mi się szykują i wtedy to nie było jeszcze takie pewne, ale teraz już to jest bardzo pewne. Tak, Tiny przyszła się przywitać. To jest już bardzo pewne, ponieważ no, za 2 dni jest wylot. I mogę Wam powiedzieć, lecę do Stanów Zjednoczonych, do mojej babci na cały lipiec. Mamy dzisiaj 29 czerwca, więc no 1 lipca wylatuję. I mam tu przed sobą rzeczy, bo chciałam zrobić Wam haul zakupowy i pokazać Wam, co udało mi się w ostatnim czasie kupić. Niektóre rzeczy są na wyjazd, niektóre rzeczy są tak po prostu. I co? I jeszcze zamówiłam paczkę z Sheina, to też Wam pokażę te rzeczy, bo przyszły mi niedawno, ale czekałam, aż uzbiera mi się to wszystko, żeby zrobić jeden wielki haul. O tak. Dobrze, przejdźmy może do kosmetyków, nie przedłużając tak. Więc tak, pierwsza rzecz to jest oczywiście chusteczki zwykłe, higieniczne, żeby wziąć ze sobą do samolotu. I no chusteczki, no wiecie, jak wyglądają chusteczki. Tyle. Z Faceboom wzięłam sobie taką maseczkę. Zobaczymy, jaka będzie. Ale no myślę, że będzie ok. Zobaczymy. Wzięłam sobie SPF Taki z Ziajki. Ja ogólnie używam SPF pod makijaż, ale no też nie tylko. Po prostu chciałam jakiś taki, który szybko się będzie wchłaniać, a ten sobie zobaczyłam i myślę, że będzie ok, bo mój z Avonu się kończy, niestety, więc musiałam jakiś sobie znaleźć, a ten wydaje się całkiem ok, więc taki, no super. Wzięłam sobie krem, mój ukochany krem nawilżający z Miksy. Po prostu uwielbiam ten krem. Ja ogólnie mam strasznie suchą skórę, tak wygląda. Ogólnie mam strasznie suchą skórę, ale ten krem jakoś mi poprawił tą cerę, więc polecam. Wzięłam sobie jeszcze rzeczy do makijażu. Mój podkład, taki. Tak, super. I wzięłam sobie jeszcze puder. O, odbijacie się w tym opakowaniu. No, także super. Z kosmetyków to wszystko, bo resztę rzeczy mam. Też nie będę tam za wiele, nie będę tam brać za wiele rzeczy, bo no, kupię sobie tam pewnie coś. Teraz może przejdźmy do rzeczy z Sheina. Więc tak, pierwsze to jest opakowanie na paszport. Takie ładne, czarne. Były jeszcze inne kolory, ale stwierdziłam, że czarny to jest taki no, pasujący do wszystkiego, więc wzięłam taki. Wzięłam sobie opakowanie na podpaski, takie w kaktusy, super. Jeszcze było czarne we flamingi i jakieś tam inne, ale stwierdziłam, że takie najbardziej mi się podobało. Zamówiłam sobie jeszcze kosmetyczkę, taką cudną, bardzo ładna, taka duża. Nie pamiętam, za ile ona była, chyba za 15 zł? Nie pamiętam, serio. Dobra, odłożę te rzeczy na folijkę. O. I zamówiłam sobie 4 bluzki, ale jedna jest w praniu, więc wstawiłam zdjęcie. No, także tak wyglądała. Tylko jest w praniu. A tutaj mam 3. Włożyłam sobie do jednego woreczka. I tak, pierwsza to jest, a raczej druga, bo tam to widzieliście, to jest taka. Taka ładna, biała z niebieskim napisem, bardzo ładna. W ogóle myślałam na początku, że jest za duża, ale jak ją przymierzyłam, to jest całkiem ok. Więc super. Zamówiłam również taką. Trzecia to jest taka. Zwykła biała z długim rękawem. Nic nadzwyczajnego, ale fajna i mega wygodna. Ubierałam ją już. I ostatnia to jest taka. Zwykły t-shirt, taki o. Myślę, że do jakichś szerokich jeansów będzie bardzo fajnie wyglądać. Więc tak.
Bardzo, bardzo ładna. Wszystkie te rzeczy mi się podobają. Nie zamawiałam też nie wiadomo ile rzeczy. Zamówiłam też dwa case'y na telefon i jeden mam założony na telefon, więc nie mam jak Wam pokazać, ale wstawiłam zdjęcia obydwu tych case'ów. Proszę zobaczyć. Napiszcie, który Wam się bardziej podoba. Jeśli znowu mi zablokują komentarze, to napiszcie na Instagramie tradycyjnie. Dobrze, kolejna rzecz to są rzeczy, które kupiłam już stacjonarnie, czyli skarpetki zwykłe, białe i czarne i takie trzy ze smerfami. Mój kot rozrabia tu, przepraszam. Takie w smerfy, super, żebym miała jakiekolwiek skarpetki. Pewnie nie wezmę wszystkich, chociaż nie wiem, bo jadę na miesiąc, to nie wiem. <laughs> No, może wezmę, zobaczymy. Kolejne rzeczy to są tak, dwie bluzy i trzy pary dresów. Boże, dwie pary dresów i jedne dżinsy. Zacznijmy może od dżinsów. To są takie z Bershki, szerokie. Nie mam jak ich tu pokazać w całej okazałości, ale takie szerokie. O, proszę. Bardzo ładne i mega wygodne. Tak wyglądają z tyłu. No, bardzo fajne, wygodne. Już je wczoraj zakładałam. Super. Dobrze, dwie pary dresów jeszcze wczoraj byłam kupić, więc jeszcze ich nie ubierałam, no tylko w przymierzalni. O, dobra. Takie szerokie wzięłam. Też myślę, że będą fajne i myślę, że ubiorę je na lotnisko, chociaż zobaczymy. Chcę, żeby po prostu było mi wygodnie. I aha, te dresy są z Sinsaya. Kolejne to są takie, też podobny kolor, ale troszeczkę inne. Też szerokie, ale no, tu mają na przykład sznurek z przodu. No są podobne po prostu, tak? I też są duże. Pewnie nie będę brała tam Bóg wie ile rzeczy, ale tak mi się podobają moje ubrania, niektóre, że będzie mi ciężko się zdecydować, co mam zabrać, co zostawić. No ale trudno, tak trzeba. Proszę bardzo, taka bluza z kapturem z Bershki. Jest taka z House'a. Na przecenie była też. Tylko jest strasznie pomięta. Ale no trudno, to nic. Też z kapturem. O, proszę bardzo. Taka ładniusia. Ogólnie to z rzeczy takich właśnie kupionych to tyle. Wszystko Wam chyba pokazałam. Tak jak patrzę tutaj, to chyba wszystko. I w ogóle patrzcie, byłam na paznokciach ostatnio. Patrzcie, jakie ładne.
Znaczy mi się podobają. Takie bardzo ładne. O. No. Super. W ogóle dzisiaj jeszcze jadę do kuzynki na jej osiemnastkę, bo robi takie spotkanie dla rodziny. Na imprezie już byłam tydzień temu. W ogóle Sara, jeszcze raz wszystkiego najlepszego, jeśli to oglądasz. I co? I dzisiaj właśnie do niej jadę i również będziemy razem spędzać te wakacje tam w Stanach, bo lecimy do babci. No i pewnie ja powtórzę to jeszcze z 500 razy co najmniej, ale bardzo się cieszę i w ogóle to będzie moja druga podróż samolotem. Tak. I bardzo się cieszę, ale też szczerze trochę się stresuję. Do Stanów Zjednoczonych leci się tak no 9-10 godzin i no nie ukrywam, troszeczkę się no tak boję nawet, że tak to powiem. Kiedyś jak byłam mała, to leciałam do Anglii, ale wiecie, do Anglii się leci 2, 2,5 godziny, jakoś tak. A tutaj nagle tak no 9, 10. Tym bardziej, że lecimy z Krakowa, a nie tutaj z Rzeszowa. I no tak, czeka mnie podróż z Rzeszowa do Krakowa, potem z Krakowa lecimy do Frankfurtu i z Frankfurtu już bezpośrednio do Chicago, do babci, więc myślę, że to będzie fajna podróż, ale też trochę taka ekscytująca i no niezapomniana, myślę też, że to będzie... Czemu mi się kamera ściemnia ciągle? Nie rozumiem. No i tak. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego haula zakupowego i zabieram Was do dalszej części vloga, bo myślę, że będę się też tu, pokażę Wam też, co będę pakować. Tylko to pewnie jutro, czyli 30 czerwca. Widzimy się. Tak, a jeśli coś będę chciała jeszcze Wam nagrać dzisiaj, no to zobaczycie to za chwilę. Jak skończyłam Wam nagrywać haul zakupowy, to od razu wsiadłyśmy w samochód i jedziemy do Sary. Tak, tutaj już jak przyjechałyśmy, bardzo ładne słońce ogólnie, z chmurkami. Super ogród, no ogólnie u Sary byłyśmy chyba z mamą i z dziadkami chyba z 2,5 godziny, jakoś tak. A tu niestety już wracamy do domu, bo trzeba się no spakować do końca i ogarnąć wszystkie inne rzeczy. I wieczorem właśnie pobierałam sobie filmy do samolotu, żeby było co oglądać oczywiście. Stranger Things, więc jestem happy, szczęśliwa, będę miała co oglądać. Mój ulubiony serial, jakby ktoś nie wiedział. Tak, więc super, pobrany cały. Tutaj już mamy nowy dzień, wyszłam sobie z Shelby na spacer, była chyba godzina 8:30, jakoś tak. I właśnie kiedy to montuję, to jest ten sam dzień, więc ekstra.
No i później wróciłam do domu się pakować. Bardzo trudno było mi wybrać rzeczy, które chcę zabrać ze sobą, ale jestem już spakowana. Za chwilę to zobaczycie. I po próbie pakowania się pojechałam z mamą i z moim pieskiem na działkę, żeby mogła sobie trochę pobiegać. I właśnie tutaj widzicie, jak bawi się z Charlim. I za chwilę gdzieś tu będzie Koda. Chyba. O, jest Kodzia, super, ekstra. Pozdrawiam wszystkie pieski wasze, więc no, ekstra. No, dwa łobuzy ekstra, super. No, a tutaj macie już moją spakowaną walizkę. Niestety nie mogłam Wam nagrać, co z osobna biorę, bo nie miałam czasu. Dosłownie miałam taki ciężki dzień zajęty, że no sorka, wybaczcie. A tutaj też już mój spakowany plecak. Jeszcze iPada muszę dopakować i parę innych rzeczy. Ale tak to jestem już gotowa na wyjazd. Później jeszcze, przed chwilą w sumie, wyszłam z Shelby na spacer. No i bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Pa, pa!